Dla niektórych z Was być może będzie to ciężkie do uwierzenia, ale ten piękny kawałek elektroniki, który właśnie trzymam w dłoni, już niedługo skończy 30 lat. Mowa oczywiście o PlayStation 1, czyli konsoli, której wprowadzenie na rynek zrewolucjonizowało całą branżę gier wideo, mając również ogromny wpływ na jej ukształtowanie w przyszłości. Kultowy system do grania Sony wszak nie tylko z powodzeniem wprowadził na szeroką skalę grafikę 3D i rozpowszechnił wydawanie gier na płytach CD, ale i zaprezentował graczom jeden z najlepszych kontrolerów w historii. Dziś w ramach krótkiej wycieczki retro powspominamy sobie zatem ten znakomity sprzęt, a zarazem sprawdzimy, czy po tylu latach bardzo mocno się zestarzał. Model urządzenia, który właśnie widzicie na ekranie, to palowska wersja SCPH 7002 przeznaczona na rynek europejski. Do sklepów trafił on w 1998 roku, a poza kilkoma uproszczeniami w infrastrukturze sprzętowej celem obniżenia kosztów produkcji, posiadał on również zmieniony w stosunku do oryginału kolorowy interfejs oraz DualShocka w zestawie, do którego jeszcze wrócimy. Szarak pierwotny, oznaczony numerkiem SCPH 1000, po raz pierwszy pojawił się na początku grudnia 1994 roku i zarezerwowany był wówczas wyłącznie dla konsumentów z Japonii. Ameryka i Europa musiały zaś na niego troszeczkę poczekać, ponieważ wprowadzono go kilka miesięcy później, natomiast w Polsce mogliśmy się nim cieszyć dopiero od stycznia Anno Domini 1996. Bez względu na to, gdzie i kiedy pojawiało się pierwsze PlayStation, za każdym razem odnosiło spektakularny sukces. Warto wam jednak wiedzieć, że brakowało naprawdę niewiele, aby ten kultowy system do grania w ogóle nie powstał w formie, jaką wszyscy znamy. Pod koniec lat 80. Sony znane było głównie z produkowania elektroniki konsumpcyjnej i raczej nikt nie spodziewał się, że już niedługo zabłyśnie na scenie gamingowej. Pierwsze działania w tym kierunku podjęto jeszcze w 1988 roku, kiedy to japoński producent nawiązał współpracę z Nintendo, szykującego się zresztą do premiery SNES-a. Projekt ten miał na celu stworzenie hybrydowego urządzenia, które byłoby zdolne zarówno do obsługi kartridży, jak i odczytywania płyt CD. Pomimo zaawansowanego rozwoju prac, partnerstwo obu podmiotów zaczęło napotykać poważne trudności. Sony chciało bowiem na własną rękę produkować i dostarczać sprzęt, który posiadałby własny system dystrybucji i zarządzania licencjami, a Nintendo, znane ze swoich hermetycznych zasad dotyczących modelu biznesowego, obawiało się utraty kontroli nad własnym ekosystemem gier i utraty znacznej części zysków. Ojcowie Mario radzili sobie bowiem świetnie za sprawą pierwszego NES-a i nie chcieli się od nikogo uzależniać, a tym bardziej już dzielić się z kimkolwiek pieniędzmi. Prototyp wspólnego dziecka obu firm zaprezentowano na targach Consumer Electronics Show w 1991 roku. Sony pokazało wówczas światu konsolę o wdzięcznej, choć pisanej wówczas jeszcze oddzielnie nazwie PlayStation. Przedstawiony system miał być zaś kompatybilny zarówno z kartridżami SNES-a, jak i nowoczesnymi, a przede wszystkim znacznie pojemniejszymi płytami CD-ROM. Niestety Big N zachowało się, delikatnie mówiąc, po świńsku i jeszcze na tych samych targach Kolejnego dnia ogłosiło, iż współpraca dobiegła końca, natomiast nowym graczem w zakresie stworzenia napędu optycznego zostanie Philips. Był to prawdziwie bolesny cios wymierzony we włodarzy Sony, ponieważ firma ta stanowiła nie tylko jednego z ich największych konkurentów, ale jeszcze pochodziła spoza Japonii, konkretnie z Holandii. Co ciekawe, nawet pomimo tego, że projekt PlayStation nie doszedł do skutku, a większość z 200 wyprodukowanych prototypów zniszczono, po latach odnaleziono jego potwierdzony egzemplarz, którego swego czasu szczęśliwy właściciel sprzedał za kwotę bliską 1,5 miliona złotych. Wróćmy jednak do Szaraka. Pęknięte serduszko Sony na szczęście nie spowodowało zaprzestania prac nad stworzeniem własnej konsoli, w czym oczywiście niemałe zasługi miał jeden z ich najbardziej utalentowanych inżynierów, Ken Kutaragi, który uparcie twierdził, iż marka ma potencjał, żeby samodzielnie wejść na rynek gier wideo. Główny architekt tego projektu miał zresztą silne i jak się okazało słuszne przekonanie, że technologia CD jest przyszłością elektronicznej rozrywki, której po prostu nie można zignorować. Drugim z kluczowych punktów na liście Kutaragiego było natomiast oparcie najnowszego systemu na zaawansowanej i łatwo osiągalnej dla deweloperów grafice 3D. Efekty starań Japończyków można było podziwiać już 3 grudnia 1994 roku i wiecie co? Sony pozamiatała. Konsola pojawiła się na rynku w idealnym dla siebie momencie, ponieważ jej konkurencja była wówczas albo słaba, albo bardzo niestarannie prowadzona. Nintendo bowiem wbrew wcześniejszym zapowiedziom i śliskim zagrywkom nie wydało nic nowego aż do premiery znanej 64. Sega Saturn pojawiła się z kolei szybciej niż powinna, co zaskoczyło nie tylko klientów, ale i samych deweloperów. Pozostałe zaś wynalazki takie jak Atari Jaguar, 3DO czy Philips CDI miały problemy z przebiciem się do szerszej publiczności. PlayStation 1 z kolei sprzedawało się jak ciepłe bułeczki i odnosiło ogromny sukces niemal w każdym regionie, w którym się pojawiło, znajdując ostatecznie kupców na ponad 100 milionów egzemplarzy. Wynik ten zresztą jest tym bardziej imponujący, iż wciąż plasuje Szaraka wśród najlepiej sprzedających się systemów do grania, jakie kiedykolwiek pojawiły się na rynku. Najnowsze dziecko Sony zaskarbiło sobie serca graczy fantastyczną, płynną i szczegółową grafiką 3D w pełni wykorzystującą możliwości 32-bitowego sprzętu. Jedną z pierwszych pozycji, jakie czarowały wówczas na ekranach telewizorów CRT, było zresztą Ridge Racer, które przenosiło znane i lubiane doświadczenia arcade salonów gier wideo na przestrzeń własnego zacisza domowego. Potem poszło już właściwie z górki, a kolejne tytuły pokroju Resident Evil, Gran Turismo, Tekkena 3, Final Fantasy VII czy Crasha Bandicoota rozpalały kolejne pokolenia graczy, które zakochały się w sprzęcie Sony, przyczyniając się do ich niesamowitego sukcesu. Być może urządzenie to w porównaniu do dzisiejszych produktów tego typu prezentuje się dość topornie i prosto w wykonaniu, ale kurczę, Ma swój urok. W środku PlayStacji, tak jak już mówiłem, znalazł się 32-bitowy procesor o taktowaniu 33 MHz. Do tego dołożono jeszcze 2 MB RAMu oraz grafikę z 1-megową pamięcią wideo, pozwalającą na wyświetlanie gier w rozdzielczości maksymalnej 640 na 480i. Wizualnie zaś produkt ten prezentował się skromnie i schludnie. Szara i gruba obudowa od frontu posiadała dwa sloty na karty pamięci oraz tyle samo gniazd na kontrolery. Na lewej stronie grzbietu urządzenia umieszczono przyciski włącznika i resetu, zaś po drugiej stronie znalazł się mechanizm odpowiadający za uniesienie pokrywy napędu CD. Z tyłu zaś pojawiło się miejsce na podłączenie zasilania, przewodu audio-wideo oraz używanych do komunikacji z różnymi akcesoriami zewnętrznymi portu szeregowego i równoległego. W zależności od wersji sprzętowej PlayStation 1 jego wygląd, jak i zestaw złącz mógł delikatnie się różnić. Nie brakowało również modeli, które oferowały dodatkowe funkcjonalności i dziś stanowią prawdziwy rarytas dla każdego kolekcjonera. Przykładowo SCPH 9000 potrafiło posiadać takie udogodnienia jak cyfrowe wyjście audio. Zielone zaś edycje debugujące w większości przypadków miały za to zniesione blokady regionalne. Czarne i znacznie droższe playki o nazwie Netia Rose wydano z kolei z myślą o deweloperach oraz entuzjastach programowania gier. Pamiętajmy też, że na PlayStation 1 powstał jeden z najlepszych i najwygodniejszych padów, jakie kiedykolwiek wymyślono. I nie, nie mówię o tym klasycznym, pozbawionym charakterystycznych grzybków kontrolerze, chociaż przyznam, że i on w niektórych tytułach sprawdza się znakomicie. Ba, nie mówię nawet o wersji z dwoma gałkami, ponieważ pierwsze dual analogi nie posiadały jeszcze systemu wibracji. DualShock to już jednak zupełnie inna historia, ponieważ gamepad ten odegrał kluczową rolę w rozwoju gier wideo, a zastosowane w nim technologie rozwijane są po dziś dzień. Właściwie to nawet teraz, pomimo wielu lat na karku, kontroler ten dobrze trzyma się w dłoni i sprawia wrażenie solidnie wyważonego. Oczywiście z precyzją bywa już różnie, ale i gry wydawane w tamtych czasach wcale nie wymagały milimetrowej dokładności. Poza DualShockiem do PSX-a można było oczywiście podłączyć szereg innych ciekawych urządzeń peryferyjnych. No właśnie, swoją drogą, wiecie, skąd pochodzi ten często spotykany i powszechnie używany skrót? Pierwotnie odnosił się on do prototypowej wersji konsoli PlayStation Experiment i używany był we wczesnych fazach jej rozwoju. Wraz ze wzrostem popularności konsoli ludzie zaczęli używać tego określenia zamiennie z oficjalnym skrótem PS1, jednak oryginalny PSX powstał dopiero w 2003 roku i była to specjalna, rozbudowana wersja PlayStation 2. Wracając jednak do akcesoriów, Sony wyposażyło swoją maszynkę w naprawdę sporo atrakcyjnych gadżetów, które można było się opcjonalnie wyposażyć. Jednym z najfajniejszych urządzeń tego typu był zresztą pistolet świetlny Guncon, który pozwalał na precyzyjne celowanie w popularnym wówczas gatunku celowniczków na szynach. Za pomocą specjalnie zaprojektowanej myszki można było zaś sprawdzić się w nieco bardziej tradycyjnych strzelankach, ale i pecetowych hitach pokroju pierwszych Wormsów. Mata taneczna z kolei perfekcyjnie nadawała się do wywijania kombosów w produkcjach rytmicznych, natomiast pełnoprawna kierownica pozwalała poczuć się jak prawdziwy zawodowy kierowca.
Co ciekawe, swojego własnego arcade sticka rodem z automatów dostali również miłośnicy mordoklepek, a entuzjaści grania wieloosobowego mogli podłączyć sobie specjalnego multitapa rozbudowującego rozgrywkę nawet do 8 osób jednocześnie. Furorę robiły również specjalne karty pamięci o nazwie Pocket Station, które poza funkcją zapisów wzbogacały zabawę o dodatkowe atrakcje i minigierki. Pod koniec generacji Sony zaskoczyło swoich fanów raz jeszcze, ponieważ w lipcu 2000 roku na rynku pojawiło się takie oto cudeńko. Premiera PS1, czyli odświeżonej wersji oryginału, odbyła się raptem kilka miesięcy po tym, kiedy w Japonii rozpływano się już nad PlayStation 2. Powstanie zatem lżejszego, przeprojektowanego oraz przede wszystkim znacznie mniejszego modelu szaraka było posunięciem dość ryzykownym, zwłaszcza że czarnula była wyposażona we wsteczną kompatybilność i bez problemu odpalała wszystkie hity swojego poprzednika. Pomimo tego Slimka cieszyła się dużą popularnością, a gracze z otwartymi rękoma przyjęli nowe wcielenie swojego ulubieńca, którego można było nawet potraktować jako swego rodzaju urządzenie przenośne, ponieważ można było do niego dokupić specjalny ekranik, a całość zasilać z gniazda zapalniczki samochodowej. Generalnie słuchając tego wszystkiego można by odnieść wrażenie, że japoński producent w przypadku pierwszej iteracji swojej konsoli podejmował właściwie tylko same dobre decyzje. Nadszedł jednak rok 2018, a wraz z nim potworek w postaci PlayStation Classic. O ile sam pomysł na zminiaturyzowanie PS1 i wydanie go w postaci emulatora wydawał się jeszcze całkiem niezły, tak już ograniczenie jego katalogu gier do zamkniętego kręgu 20 nie do końca satysfakcjonujących produkcji wywołało niemałe pokłady kontrowersji. Nabywcy narzekali również na średniej jakości pady pozbawione analogów oraz niekiedy problemy z płynnym działaniem poszczególnych tytułów. Fani jednak nie zawiedli i bardzo szybko naprawili błędy Sony, a sprzęcik ten współcześnie zbiera sporo pochlebnych opinii. No dobra, a jak PlayStation 1 sprawuje się dzisiaj? Czy można je na przykład podłączyć do wielkiego telewizora i nie obawiać się ataku pikselozy? Powiem tak, jeżeli odsuniecie się na kilka metrów i zapomnicie o swoich okularach, być może poczujecie się jak te 20-30 lat temu za dzieciaka. Na pewno zauważycie za to unikalny dla tego systemu efekt pływających tekstur, który wynikał z braku wsparcia dla jednostek zmiennoprzecinkowych i używania mniej precyzyjnej technologii obliczeń stałoprzecinkowych, co prowadziło do kiepskiego i czasami wręcz nienaturalnego mapowania tekstur. W każdym razie, jeżeli zależy wam na jak najwierniejszym odtworzeniu wspomnień z przeszłości, polecam zaopatrzyć się w przeznaczony do tego typu rozrywki telewizor CRT. Wówczas większość z produkcji wyglądać będzie znakomicie i zapewniam was, że niektóre tytuły takie jak Tekken 3, Crash Bandicoot czy Gran Turismo oczarują was swoim retro klimacikiem oraz miodną rozgrywką. W końcu grafika to nie wszystko i warto czasami zobaczyć, jak to drzewiej bywało. To tyle ode mnie, dzięki serdeczne za uwagę, na razie.